Twoje dziecko rozpoczęło właśnie rok szkolny. Dowiedz się, jak postępować, aby powrót do przedszkola i szkoły był bezpieczny. Nie posyłaj do przedszkola i szkoły chorego dziecka. Przestrzegaj regulaminu funkcjonowania przedszkola i szkoły w czasie epidemii. Poinformuj przedszkole lub szkołę, jeśli domownicy są objęci kwarantanną. Sprawdzaj na bieżąco informacje od dyrektora placówki lub nauczycieli. Zawsze odbieraj telefon z przedszkola i szkoły. Jeśli nie możesz odebrać, pilnie oddzwoń. Sprawdzaj, czy dziecko nie ma zbędnych rzeczy w plecaku. Przypomnij dziecku zasady bezpieczeństwa podczas posiłków. W miarę możliwości unikaj transportu publicznego w drodze do i z przedszkola i szkoły. Pomyśl o spacerze lub rowerze. Organizuj dziecku jak najwięcej wolnego czasu na świeżym powietrzu. Bądźcie zdrowi i uważajcie na siebie. Partnerem akcji jest przedszkole i Szkoła Specjalna PROMYK.